14 marca 2011 roku. Że to jest 14, to tutaj dlatego pokażę, uważam, że tygodnik, który teraz został w tym tygodniu wydany. I o co tu chodzi? Otóż chodzi o te tutaj plakaty, które są Wacława Sychty, kandydata do Rady Powiatu i został wybrany. I do dziś one wiszą oraz tutaj już jest przykryty częściowo przez klepsydrę kandydata Sychta na wójta, prawda. Tutaj także, prawda, są jeszcze i inni kandydaci, ale po prostu tutaj Wacław Sychta, który jest właśnie radnym powiatowym, nawet chyba tam w funkcji wice czegoś tam, prawda, nie zdjął tych swoich plakatów, które tutaj ciągle wiszą, a powinny być zdjęte już bodajże chyba 6 grudnia 2010 roku. Także jest to po prostu zaśmiecanie, prawda, miejsca publicznego. Ewidentne.